Jest mi niezmiernie miło powitać Państwa na dzisiejszym uroczystym odsłonięciu tablicy pamiątkowej w 50. rocznicę śmierci profesora Leona Babińskiego, prawnika, dyplomaty, naukowca, pamiętnikarza.
Bez dorobku pana profesora, jego aktywności, nie bylibyśmy w tym miejscu, w którym jesteśmy.
Profesor Leon Babiński był rektorem Wyższej Szkoły Ekonomicznej, która była pierwszą uczelnią wyższą na Pomorzu Zachodnim.
Wspólnie z profesorem Walczakiem wydaliśmy dwa tomy wspomnień profesora. Pierwszy tom, który ukazał się równo w 130 lat po jego urodzeniu, <clears throat> w styczniu 21 roku, Warszawa wieku mego. I specjalnie na tą uroczystość, jeszcze jako gorący egzemplarz okazowy, ukazał się tom drugi w służbie Najjaśniejszej Rzeczpospolitej Polskiej.
W mojej rodzinie profesor był autorytetem. Generalnie za każdym razem mówiło się o nim, że to jest osoba, która przez całe swoje życie służyła, była oddana służbie Polsce.